Bieg Tropem Wilczym jest organizowany przez nas już po raz trzeci. Generalnie ogólnopolska edycja biegu Tropem Wilczym sięga już 13 lat wstecz. My dołączyliśmy około właśnie 3 lata temu.
Państwa, dobra młodzieży, proszę o chwilę uwagi. Witam wszystkich obecnych na starcie 13.
Wpadliśmy na pomysł, inicjatywą był ogólnopolski bieg.
biegu Tropem Wilczym, który jest elementem ogólnopolskich obchodów Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych.
My wpadliśmy na pomysł, była taka możliwość, aby również zorganizować bieg dla szkół.
Jest największym i najliczniejszym w Polsce przedniowskim biegiem pamięci w Polsce.
Od 3 lat organizujemy ten bieg. Skierowany jest on do młodzieży, szkół średnich, ale także szkół podstawowych.
W roku 2023 środowiska wystartowała grupa 100 zawodników.
Staramy się go co roku rozwijać. Chcemy przede wszystkim przez sport upamiętnić żołnierzy wyklętych, żołnierzy niezłomnych, dać młodzieży lekcje historii poprzez właśnie ruch i bieg.
Rok później wystartowało 200 zawodników, a w tym roku pobiegnie grupa około 160 uczniów Liceum Ogólnokształcącego.
To już kolejna taka inicjatywa, myślę, że bardzo ważna i istotna. Myślę, że ona będzie kontynuowana, bo powinniśmy dbać o nasz lokalny patriotyzm i o naszą historię.
Młodzież jest bardzo inteligentna, ona uczestniczy w biegu, ale też czyta, dowiaduje się. Myśmy w swojej historii, gdy się uczyłem w szkole średniej, podstawowej, nie było ani wzmianki o żołnierzach wyklętych. Nikt nie wiedział, kto to jest, kto to był. Jeżeli nauczyciele nam o tym gdzieś tam nie powiedzieli, to wtedy żeśmy o niczym takim nie wiedzieli. Dzisiaj historia się zmienia, historia się otwiera. Mamy nadzieję, że nie będzie ona przeinaczona, wyrzucona, zniekształcona, tylko będzie taka jak jest, bo historia jest tylko jedna. Jedna i prawdziwa.